Cześć! Na pewno słyszeliście o tym, że email marketing to świetny sposób na budowanie relacji z klientami. I to prawda. Natomiast dzisiaj chciałam się podzielić z Wami ekstra historią o tym, jak kampanie email przy wsparciu solidnej strategii i dobrych narzędzi do automatyzacji marketingu mogą zwiększać sprzedaż w ecommerce. Za chwilę dołączy do mnie gość specjalny z Eveline Cosmetics, znanej i lubianej marki kosmetycznej, która zdecydowała się na współpracę z GetResponse MAX, aby zwiększać zasięgi swoich działań marketingowych i sprzedaż w ecommerce. Cześć Dominika, super, że się spotkałyśmy. Eveline Cosmetics to już globalna marka, uwielbiana przez klientki, no i przykład dużego sukcesu komercyjnego.
Cześć! Wszystko się zgadza. Eveline Cosmetics jest na rynku już od lat osiemdziesiątych, a obecnie sprzedajemy do osiemdziesięciu krajów na całym świecie.
Wow, to jest naprawdę duży sukces e-commerce i właśnie o tym chciałam dzisiaj porozmawiać, żeby zainspirować innych i pokazać, jak email marketing z zaawansowanymi opcjami automatyzacji i narzędziami e-commerce może stać się wręcz maszynką do generowania długofalowej sprzedaży. To może podam kilka liczb z Waszych kampanii z użyciem właśnie GetResponse MAX. Aż pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych w jeden miesiąc. Ponad dziesięć tysięcy złotych. Oto wynik sprzedaży z kampanii email, w której oferowano specjalny kod promocyjny. Dominika, koordynujesz działania e-commerce. Powiedz mi proszę, jakie masz cele i jak w ich realizacji pomaga Ci narzędzie takie jak GetResponse MAX?
Okej, moim głównym celem jest generowanie sprzedaży i jej zwiększanie. Poza tym, e, bardzo istotne jest, aby budować zaangażowanie i społeczność wokół marki Eveline Cosmetics w internecie. E, za to wszystko odpowiadam ja i mój zespół. Dzięki narzędziom GetResponse MAX, takim jak email marketing, zaawansowane automatyzacje i rekomendacje A I, z moim zespołem realizujemy te cele na co dzień. Dzięki personalizacji i segmentacji bazy jesteśmy w stanie dotrzeć do odpowiednich osób i w, tym, w ten sposób odzyskać porzucone koszyki, ale też zwiększyć sprzedaż. Na przykład nasze kampanie z kodami rabatowymi przynoszą świetne efekty. Jedna z nich, tak jak mówiłaś wcześniej, przyniosła pięćdziesiąt tysięcy przychodów w jeden miesiąc.
Miło to słyszeć. A możesz podać przykłady działań, które realizujesz właśnie z użyciem GetResponse MAX?
Oczywiście wykorzystujemy pop-upy i spersonalizowane formularze do budowy naszej bazy mailingowej. E, wysyłamy wiadomości powitalne, urodzinowe, kody rabatowe, oferty specjalne, ale też rekomendacje A I i przypomnienia o ulubionych kosmetykach.
A możesz coś więcej powiedzieć o tych rekomendacjach?
Jasne, dzięki tym rekomendacjom możemy proponować klientom lepiej dopasowane produkty, co zwiększa sprzedaż. Na przykład w jednym miesiącu wygenerowaliśmy dodatkowe dwadzieścia osiem tysięcy przychodu dzięki rekomendacjom dodanym do koszyka.
To brzmi naprawdę świetnie. A co myślisz o współpracy z GetResponse MAX i co ułatwiła Ci ta platforma?
GetResponse Max jest dla nas dużym wsparciem w codziennej pracy. Panel jest bardzo prosty, interfejs jest bardzo przyjazny, co pozwala nam bardzo szybko wdrażać różne pomysły marketingowe w życie. Dodatkowo zespół GetResponse Max jest zawsze gotowy do pomocy, co daje nam poczucie bezpieczeństwa w codziennej pracy.
Bardzo cieszymy się z takich opinii i dziękuję Ci, że wpadłaś do nas do biura.
A ja się cieszę, że działamy razem dalej. Dzięki. O, nagrywacie to jeszcze, bo chciałabym coś dodać. Platforma GetResponse Max idealnie odpowiada na potrzeby naszego zespołu marketingowego. Jest prosta w obsłudze, dzięki czemu możemy szybko wdrażać nasze pomysły marketingowe w życie. Możemy łatwo tworzyć i prowadzić kampanie mailingowe bez specjalistycznej wiedzy technicznej. GetResponse Max pozwala nam skutecznie docierać do klientów, tworząc kampanie z wysokim wskaźnikiem kliknięć i otwarć. Automatyzacja upraszcza naszą pracę, dzięki czemu możemy skupić się na kluczowych zadaniach. Obsługa klienta jest wyjątkowa. Zawsze możemy liczyć na szybką i kompetentną pomoc. Dzięki temu wiem, że nasze kampanie są w dobrych rękach. Dzięki GetResponse Max nasze kampanie są skuteczniejsze, a praca lepiej zorganizowana. Wybór GetResponse Max był najlepszym wyborem dla naszego zespołu marketingowego.